Witam w filmiku pod tytułem jak rozpoznać luksusową, ekstra doposażoną wersję Dacia 1310 kontra bieda wersję. Jeżeli myślicie, że Dacia jest biedna, to tak, ale da się ją zrobić jeszcze bardziej biedną. Po lewej stronie ta zielona to jest rocznik 90, po prawej stronie 85. Z zewnątrz jakie są różnice między tymi dwoma samochodami, rozpoznać tą lepiej doposażoną. No to od samego frontu to oczywiście z przodu mamy nieoryginalne halogeny przeciwmgłowe, ale Dacia 1310 TLX, bo to jest właśnie ta, była wyposażona w przełącznik do świateł przeciwmgłowych przednich, a tu nie mamy. I tak, z zewnątrz jeszcze po lewej stronie widzimy antenkę, dlatego że w środku jest radio, a w tej nie ma. Idziemy dalej, teraz na tył. Zaprezentujmy autka od tyłu. Właśnie po prawej stronie TLX widoczna jest ta gumowa lotka. Tak, taka gumowa lotka. Tutaj już trochę odpada, ale no cóż, tu jej nie ma. Tutaj mamy jeszcze, ze względu na to, że to jest model z 85, to mamy też parę takich chromowych wstawek, na przykład chromowy wlew paliwa. Tutaj już jest plastik guma. Tak samo klamki. One są tutaj chromowane. To tak samo. To już jest plastik. Weźmy sobie do środka tej bogatszej wersji. I tak, co możemy zauważyć od razu, jak wejdziemy do tej Dacii, a czego nie ma w tej niebieskiej, biedniejszej. Po pierwsze tutaj mamy przerywany bieg wycieraczek z potencjometrem. Możemy dostosować sobie prędkość obracających się wycieraczek. Sama deska rozdzielcza. No, tutaj jest obrotomierz, też wskaźnik świateł przeciwmgłowych, kontrolka temperatury płynu chłodniczego, kontrolka ciśnienia oleju. Tutaj na tym panelu mamy włącznik wentylatora chłodnicy, elektrycznego wentylatora chłodnicy, włącznik świateł przeciwmgłowych przednich, tylnych. No jest instalacja też elektryczna, w sensie radio. To oczywiście jest radio już dokładane, te głośniki tak samo. Oryginalne miejsce na głośniki jest tutaj, w tej bardzo pięknej maskownicy, która wygląda, jakby była wypalana jakąś lutownicą albo papierosem. Rzućmy sobie jeszcze okiem na te boczki drzwiowe, bo w tej są kieszenie, a w tamtej nie ma.
Co tu jeszcze mamy takiego ciekawego względem tej biedniejszej? O, tutaj jest już luksus, bo pasy bezpieczeństwa są zwijane z napinaczem. Do środeczka teraz sobie. A, jeszcze jedna rzecz ważna. Patrzcie, rygiel drzwi. Można się zamknąć od środka, nie zawsze to działa, ale można. Bo tutaj w tej Dacii, od tej strony jak sobie otworzymy, czy to jest tylko dobry kluczyk? Chyba tak. A jak nie, to sobie tak potworzymy. O! W tej Dacii nie ma takiego luksusu jak zamykanie drzwi od środka, więc no, jak ułożyć jeszcze biedną wersję samochodu, który został tak naprawdę wyprodukowany w 1968 roku i klepali go bardzo długo, no to właśnie w ten sposób nie masz nawet rygli w drzwiach. Kieszeni boczne pomasz sobie. Chodzimy do środka. A ważna sprawa, jeszcze potem pokażę. Tutaj nie ma tunelu. A tutaj właśnie tunel jest. Przybliżmy sobie. Tutaj tunel jest, można sobie wsadzić elegancko jakieś fajne rzeczy. Też zasłania trochę to miejsce, gdzie jest ręczny. Jest to trochę bardziej estetyczne. No i teraz jesteśmy tu. Proszę bardzo. Tutaj tego tunelu nie ma. Jest też inna gałka zmiany biegów. Jest taka okrągła, tam już była taka bardziej wyprofilowana pod dłoń. Tutaj kolejny dowód na brak tunelu. No i też sama kierownica tam była jednoramienna, już grubsza, chociaż nie wiem, czy to po prostu nie jest sprawka tego, że od tamtego roku wsadzali już inne kierownice, bo ta jest jeszcze z tych pierwszych wersji Daci 1310. Brak. Tutaj mamy właśnie wentylatora chłodnicy elektrycznego, bo jest po prostu przymocowany do pompy wody. Zaraz to pokażę. Tutaj jest zaślepka, bo nie ma przeciwmgłowych przednich. Panel. No widać, że jest tylko prędkościomierz i kilka kontrolek wskazujących, jak temperatura cieczy, to jest po prostu alarmowanie o przegrzaniu, ale nie ma na przykład wskaźnika temperatury, tak samo nie ma wskaźnika ciśnienia oleju. Tutaj nie ma włącznika biegu przerywanego wycieraczek. No i pasy są statyczne tutaj. One są niezwijane, statyczne i mają taki bajer, że można sobie je tutaj zamocować i nie latają, ale no one zwijacza nie mają. Teraz zajrzyjmy pod silnik. Zaprezentuję, jak wygląda mniej więcej to, że nie ma w jednej wentylatora na pompie wody. To zobaczmy sobie tutaj, ciągniemy sobie za cięgno. Hop.
Co, silnik, tutaj już wentylator jest elektryczny, ta chłodnica jest też w innym miejscu niż w tamtej drugiej Dacii. Tutaj też trochę widać więcej przewodów kabli ze względu na to, że tutaj mamy właśnie radio i takie tam. Mianowicie w tej pociągniemy sobie też zacięgno. Cyk. No właśnie tak się chłodzi chłodnica. No i chyba to w sumie tyle. Sorry za taki chaotyczny filmik, ale mam nadzieję, że jak teraz ktoś z rodziny was pyta, jakie są różnice między Dacią 1310 TLX a taką zwykłą biedną, to odpowiecie i nie będziecie robić wstydu przed rodziną. Pozdro.